Adam zamierza zrobić z tej BM-ki prawdziwe cacko. Nie ma mowy o żadnej ukrytej rdzy. Dlatego demontuje plastiki maskujące nie tylko próg, ale też podłogę i silnik. Chce poznać całą prawdę o stanie blacharskim auta i o ewentualnych wyciekach.
Już od pół godziny walczę ze zderzakiem przednim, ponieważ w zwykłej e46 tutaj mamy dwie śruby. Odkręcamy i wychodzi zderzak. Oczywiście ślizgi zbijamy. W MC jest jakiś inny patent. Znalazłem gdzieś na jakiejś fiszce z częściami. To są jakieś piny dziwne. Powinny być cztery. I w teorii na siłę powinien on wyskoczyć, ale tego się boję połamać. Oj, coś poszło. O tak. Jest. W ogóle jest inna belka. W E46 zazwyczaj belka jest aluminiowa, duża, gruba. To jest jakiś kompozyt. Nie wiem, czy to jest węglowy. Coś dziwnego. A to są te piny. Czyli krótko mówiąc, nie ma żadnej śruby. Zderzak po prostu podczas montażu nabijamy, a przy demontażu trzeba go szarpnąć energicznie, wysunąć ze ślizgów i gotowy.
Karbonowe wzmocnienie zderzaka pokazuje, że M3 od zwykłej trójki nie różni się tylko silnikiem. Ciekawe, ile jeszcze podobnych niespodzianek Adam odkryje, wykonując przekładkę kierownicy. Na początek demontaż pasa przedniego. Następnie spuszczenie płynów. Sądząc po kolorze oleju, poprzedni właściciel nie był zwolennikiem częstych wymian. Na koniec zabezpieczenie błotników folią, by nie porysować ich podczas dalszych prac.